Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże. Witajcie na modlitwie naszej. Moi drodzy, dzisiaj w tym momencie nie będę komentował Słowa Bożego, bo zrobię to po naszej modlitwie, do którego Was zapraszam, do wysłuchania tego komentarza, do medytacji. Natomiast już teraz pomodlimy się koronką do Bożego Miłosierdzia. Ja dzisiaj, czytając Ewangelię, ona jest bardzo podobna, praktycznie taka sama dzisiaj i jutro podczas mszy świętej czytana. Pomyślałem sobie, że chciałbym się pomodlić za ludzi, którzy się boją, którzy się lękają różnych może osób, może sytuacji, może boją się podjąć jakąś decyzję, może boją się ludzkiej opinii. O, różne lęki przeżywamy, to jest często nasze jakieś bardzo, bardzo poważne zranienie. I dzisiaj za te osoby chciałbym się pomodlić. Tak czytając Ewangelię, przyszła mi taka myśl, a Was zapraszam do tego, żebyście napisali swoje intencje i w tych intencjach będę się modlił. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Modlimy się w następujących intencjach. Pierwsza intencja w intencji naszej rodziny i o ustanie pandemii. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jest kolejna intencja Dominika. Pani Dominika modli się w intencji mamy i taty. Pani Joanna modli się o łaskę zdrowia dla Ewy, Edka, Danuty i pani Marii.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. Wszyscy nasi święci patronowie, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chciałbym Was zaprosić teraz na medytację Słowa Bożego, krótką modlitwę, zapraszam wytrwałych. Medytację ignacjańską Ewangelii, która będzie czytana jutro na mszy świętej, ale też była czytana w zdecydowanej większości treści dzisiaj. Pewnie jeszcze jutro nie będziecie mogli uczestniczyć we mszy świętej z racji tych ograniczeń, więc może warto właśnie dzisiaj też posłuchać tego słowa, które jutro na Eucharystii będzie czytane. Zapraszam na krótki filmik, który nas przygotuje do pięknej modlitwy Słowem Bożym.
Witaj na medytacji ignacjańskiej online. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, za chwilę usłyszysz krótką instrukcję. Medytację rozpoczynamy w czwartek o 21:00 na facebookowej stronie DDM Studnia. Wyłącz urządzenia, które mogą Ci przeszkadzać w modlitwie. Zajmij wygodną pozycję, najlepiej siedzącą. Spróbuj wyciszyć swoje myśli i uspokoić oddech. W trakcie medytacji niczego nie pisz. Możesz przygasić światło i zamknąć oczy. Zaufaj Bogu. On sam poprowadzi Ciebie w medytacji. Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Jezus mu odpowiedział: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeśli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Proszę Cię, Panie Jezu, aby wszystkie moje zamiary, decyzje i czyny były skierowane w sposób czysty do służby i chwały Twojego boskiego majestatu.
Wyobraźmy sobie miejsce. Ta Ewangelia została wypowiedziana w wieczerniku. Wraz z Jezusem i Jego uczniami wejdźmy do wieczernika i z wiarą posłuchajmy mowy pożegnalnej Jezusa, w której przekazuje ważne wskazania na ten czas, gdy Go już nie będzie z nimi w sposób widzialny. I proszę Cię, Panie Jezu, bym w trudnych sytuacjach życia nie poddawał się lękom, ale bym opierał się i umacniał w wierze, że Ty jesteś ze mną jako najlepszy mój doradca, przyjaciel i Pan. W wieczerniku po zapowiedzi zdrady Judasza uczniowie poczuli lęk, zagubienie. Jezus ich uspokaja w tych słowach: niech się nie trwoży serce wasze. Uczeń jest tym, który ufa. Lęk jest bardzo mocnym bodźcem naszych zachowań. Czasem czujemy się bezradni, bezsilni. Dzisiaj wszystkim nam zagraża lęk przed groźnym, choć niewidocznym wrogiem, jakim stał się koronawirus. Boimy się, czy nas nie zaatakuje. Boimy się niewiadomej, jak długo będzie trwał ten stan epidemii. Ale także boimy się tego, co będzie potem. To takie normalne i ludzkie. Ale człowiek wiary, nawet w takim zagrożeniu, nie jest bezradny, nie jest sam. Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie.
Proszę Cię, Panie, abym w swoim życiu kierował się wiarą, a nie strachem. Kiedy idziemy dalej, to chcielibyśmy tak jak Filip prosić: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. To nam da siłę, że Bóg jest z nami, że Mu na nas zależy, że jest tym, który nas kocha. Dzisiaj Jezus, tak samo jak kiedyś Filip, uświadamia nam, że kto Jego widzi, także widzi i Ojca. Tak długo jestem z wami, Filipie, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Czy naprawdę wierzę, że Jezus jest tym, który objawia mi Boga Ojca? To w Jezusie Bóg jest nam bliski, wszedł w naszą codzienność, towarzyszy nam. Jest więc naprawdę naszą drogą, prawdą i życiem. Czasem szukamy drogi. Jezus mówi: ja jestem drogą. Czasem pytamy siebie o prawdę. Jezus mówi: ja jestem prawdą. Wiara to jest odkrywanie tej jedynej drogi do Ojca, a objawia nam ją i jest nią Jezus Chrystus. Wiara w Boga to jest przede wszystkim świadomość tego, co Jezus uczynił, kiedy idąc przez świat wszystkim dobrze czynił. To dobro bardzo konkretnie opisują Ewangelie. Natomiast wiara w Boga, ponieważ jest także moim osobistym opowiedzeniem się za Jezusem, jest przede wszystkim moją świadomością dobra, jakie Jezus uczynił dla mnie konkretnie. Warto dziś o tym z wdzięcznością pomyśleć.
Jeżeli trudno wam w to uwierzyć, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. One najwięcej mówią o bóstwie Jezusa i o naszej wierze w Niego. Na koniec poprośmy Jezusa o przypomnienie sobie dobrych dzieł, jakie On w moim życiu dokonał. I poproszę o to, aby pamięć o tych dobrych dziełach umacniała moją wiarę, budowała moją relację z Nim. Bądźmy wdzięczni. I o taką postawę wdzięczności też poprośmy Pana Boga w tej modlitwie, której nauczył nas Jezus Chrystus, i nią też zakończymy naszą medytację niedzielnej Ewangelii. Ojcze, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Bardzo dziękuję Wam za obecność na koronce, na medytacji Słowa Bożego, za to, że jesteście i trwacie, za to, że też jesteście w bardzo konkretny taki sposób też dla mnie świadkami wiary, że uczycie mnie też wytrwałości w modlitwie, Za to Wam z całego serca dziękuję i też za to, że tworzymy od prawie 3 miesięcy naszą wspólnotę modlitwy. Moi drodzy, życzę Wam dobrej, dobrej niedzieli. Ma być słoneczna, z dobrą pogodą, więc też dobrego takiego może jakiegoś spaceru, odpoczynku. Spotykamy się jutro o godzinie 21 na naszej studniowej modlitwie. Tymczasem trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi. Szczęść Boże i dobranoc.